W tym filmie opowiem Wam, jak przelać pieniądze z Telegrama na swój portfel Binance. Więc najpierw wchodzimy do portfela. Możecie to zrobić przez ustawienia. Tutaj znajduje się portfel albo przez oficjalnego bota portfela. Link do niego zostawię w opisie. Klikamy, jeśli wchodzicie przez bota, w lewym dolnym rogu otwórz portfel. I tak w zasadzie tutaj będzie wasz portfel, wasze saldo 28 dolarów. Przechodzimy, przechodzę do innych aktywów. Stąd chcę przelać dolary. Klikam dolary i wciskam ten przycisk wyślij. Tutaj potrzebny jest adres portfela, na który będziemy wysyłać USDT oraz koniecznie sieć TRC20. Przechodzimy do Binance. Wchodzimy w prawym dolnym rogu portfel, klikamy wpłata środków. Tutaj można nawet zostać. Przegląd mam tutaj wprowadzony, tak zostajemy. Można przejść na spot, można nie przechodzić. Nie przechodźmy i kliknijmy wpłata środków. Tutaj wybieramy kryptowaluty, wyszukujemy USDT, USDT i wybieramy sieć TRC20. Tutaj jest napisane Tron TRC20 i to, że otrzymujesz USDT. Tutaj jeszcze raz napisano, że wysyłasz na ten adres tylko USDT. To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli będziesz wysyłać bitcoiny, one tu nie dotrą. I sieć musi być koniecznie TRC. Zwróćcie uwagę, że w Telegramie nie ma wyboru sieci, tutaj jest tylko TRC20. Dlatego na Binance tutaj kopiujemy, klikamy tutaj adres do zasilenia. Przechodzimy do Telegram i tutaj wklejamy. Wszystko świetnie. Naciskamy dalej i wprowadzamy USDT, ile chcemy wysłać, na przykład 10 dolarów. Naciskamy wyślij 10 dolarów. Tak, opłata wynosi 2 dolary. Chcę powiedzieć, że to jest dość niemała opłata, zwłaszcza gdy przesyłacie niewielkie kwoty. Czyli ja przesyłam 10 dolarów, a zostanie mi pobrane 12 dolarów. No cóż, ale naciskamy potwierdź i wyślij. Wszystko, USDT w drodze. I czekamy, aż dojdą do nas na Binance. Tutaj mamy pokazane ostatnie operacje. Właśnie podczas gdy odświeżałam, już pojawiło się moje właśnie USDT. Czyli tutaj możecie zobaczyć, że przetłumaczenie dolarów zostało wykonane. Oto on. Naciskam tutaj. I tutaj mamy to, że suma 10 dolarów, wszystko przyszło. Właściwie tak to wygląda. Przenoszenie kryptowaluty z Telegramu na swój portfel Binance. Oczywiście prowizja jest niemała, 2 dolary, zwłaszcza dla małego budżetu. No jak jest. Jeśli film był pomocny, dajcie lajka, subskrybujcie kanał.